Orędzie świętego Michała Archanioła przekazane do Luz de Maria de Bonilla dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzieci Króla naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Przychodzę do Was z Bożego rozkazu. Przychodzę, aby Was wezwać, abyście byli bardziej naszym Królem i Panem, Jezusem Chrystusem, niż tym, co światowe. Nawróćcie się i powróćcie do naszej Królowej i Matki. Odczujecie to bliżej, gdy pozwolicie Duchowi Świętemu prowadzić was. Tym, którzy nie wyzbędą się egoizmu, tym, którzy nie wykorzenią arogancji, będzie trudniej przezwyciężyć duchowo. Ale nawrócenie nie jest niemożliwe, jeśli jesteście właściwie usposobieni do pokory. W tym czasie pokora jest niezbędna, aby każde ludzkie stworzenie mogło kroczyć śladami naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Zło rozprzestrzenia się z większą siłą na istotę ludzką, usuwając w człowieku potrzebę życia zgodnie z prawami Bożymi. Ten sposób życia polegający na działaniu i działaniu zgodnym z ludzką wolą ściąga na człowieka karę wymierzoną samemu człowiekowi. Sprowadza na niego bicz wody, bicz, który zesła mu ziemia, bicz powietrza i bicz ognia, podczas gdy istota ludzka gardzi Trójcą Przenajświętszą oraz naszą Królową i Matką.
Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, nagląco wzywam was, abyście byli stworzeniami w nieustannym duchowym wzroście. Bądźcie stworzeniami, które modlą się o rozeznanie prowadzone przez Ducha Świętego, aby nie kierowały się tym, czego pragnie większość. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się. Na ziemi szerzy się choroba, ludzkość cierpi z powodu nadużywania nauki. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się. Pokój jest upragniony, kraje powstają w proteście. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się. Wojna trwa z miejsca na miejsce. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się i patrzcie w górę. Strach przychodzi z kosmosu. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się za Kalifornię w obliczu plagi, jaką cierpi z powodu ognia. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się. Ameryka Południowa drży mocno. Ameryka Środkowa się trzęsie. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się za Europę, gdzie tak pogardzana jest Trójca Przenajświętsza oraz nasza Królowa i Matka. Módlcie się. Europa będzie cierpieć aż do wyczerpania. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się. Ludzkość upadnie. Musicie przygotować się duchowo i materialnie. Zwróćcie uwagę. Żądam tego. Błogosławię Was. Święty Michał Archanioł. Orędzie świętego Rafała Archanioła przekazane do Luz de Maria de Bonilla dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzieci Trójcy Przenajświętszej, otrzymajcie błogosławieństwo.
Przychodzę, aby was wezwać, abyście byli świadomi wielkiej miłości Trójcy Przenajświętszej oraz naszej Królowej i Matki. Musicie się spieszyć, aby poświęcić się Najświętszym Sercom. Człowiek będzie szukał schronienia, aby ukryć się przed ciemnością, wojną, prześladowaniami. Aby jednak je odnaleźć, musicie pozostać na nieustannej drodze nawrócenia. Trójca Przenajświętsza poprowadzi swoje dzieci wraz ze swoimi aniołami do schronisk, jeśli zajdzie taka potrzeba, ponieważ niektóre domy będą schronieniem na trudne chwile. Dzieci, nie bójcie się, że nie dotrzecie do schronienia. Jeśli zachowacie wiarę i nawrócicie się, zostaną, zostaniecie zabrani do schronisk przygotowanych przez Zakon Trynitarny. Pozostańcie pokorni. Kto myśli, że wie wszystko, nic nie wie. Ten, kto wie wszystko, jest pokornym sercem. Nie żyjcie w zamieszaniu. Bądźcie wierni naszemu Królowi i Panu Jezusowi Chrystusowi. Nie dzielcie się jako ciało mistyczne. Podział ten przyspiesza nadejście Antychrysta. Kochani, miejcie pod ręką lekarstwa z nieba. Są one niezbędne do obrony przed stworzonym wiru- wirusem. Korzystajcie z tego, co niebo wam dało, aby uzdrowić się z wirusów, które was zaskakują. Mgła, która pojawia się w niektórych krajach, ekstremalne upały na innych szeroko, szerokościach geograficznych, ciągłe deszcze w innych miejscach. Wszystkie te ekstremalne i niezwykłe stany przenoszą wirusy w powietrzu, także ludzkość choruje. Módlcie się bez przerwy. Módlcie się na Różańcu Świętym. Nie tylko odmawiajcie w tym czasie modlitwy osobiste. Modlitwa Różańca Świętego jest pilna, ponieważ aniołowie w szczególny sposób zanoszą ją jako kadzidło do ojcowskiego tronu.
Zrozumcie, że Matka naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, nasza Królowa i Matka, jest orędowniczką przed swoim boskim Synem. I każdy z was musi trzymać naszą Królową i Matkę bardzo blisko. Zostałem posłany, by chronić nie tylko cielesne, ale także duchowe zdrowie was wszystkich. Dzieci Trójcy Przenajświętszej, nie zapominajcie o środkach zaradczych nieba. Trzymajcie je blisko siebie. Błogosławię was, święty Rafał Archanioł.